W Tarnobrzegu poprawa stanu lokalnych dróg oraz rozwój przedsiębiorczości i biznesu stały się jednymi z ważniejszych działań. Idealnym połączeniem tych dwóch zadań jest remont ulicy Zakładowej. Ulica Zakładowa to nie tylko węzeł komunikacyjny dla zwykłych kierowców, ale i droga prowadząca do wielu dużych zakładów pracy. W ramach przystosowania odcinka ulicy Zakładowej do ruchu dużych samochodów dostawczych miasto postawiło na wielkie zmiany.
Remont ulicy Zakładowej, który odbył się w 2011 roku, pochłonął środki z budżetu miasta w wysokości około 650 tysięcy złotych. Została wykonana remont nawierzchni na szerokości 7 metrów. Do tego wybudowano chodnik o szerokości 2 metrów. Po drugiej stronie pobocze żwirowe o szerokości 1,5 metra.
Ponadto firma zajmująca się realizacją inwestycji odwodniła i oczyściła rowy, utwardziła zjazdy, a na drodze zamontowała oznakowanie pionowe i poziome. Wszystkie te zmiany dodały ulicy blasku i przede wszystkim funkcjonalności.
Ulica Zakładowa prowadzi do wielu zakładów pracy. Szerokość 7 metrów umożliwia ruch nie tylko samochodom, bezpieczny ruch nie tylko samochodom osobowym, ale także samochodom ciężarowym. Także poprzez wykonanie chodnika zwiększyliśmy bezpieczeństwo ruchu pieszego.
Głównym celem tego remontu było zainteresowanie inwestorów terenami przyległymi do ulicy Zakładowej. By tacy inwestorzy się pojawili, niezbędne były modyfikacje drogi dojazdowej do istniejących już zakładów pracy oraz działek, które w przyszłości miasto planowało zagospodarować.
Na pewno spowodował większą atrakcyjność dostępności miejsc pracy. Ważnym elementem zawsze przy lokalizowaniu jakiejkolwiek przedsiębiorczości jest dostępność komunikacyjna, więc zawsze polepszając dostępność komunikacyjną regionu, tak naprawdę polepszamy sobie dostępność do lokalizacji infrastruktury mającej na celu zwiększenie przedsiębiorczości, zatrudnienia i polepszenia naszych warunków pracy.
Dziś już wiemy, że remont przyniósł pozytywne rezultaty. Inwestorzy się pojawili, a ulica Zakładowa tętni życiem. Za remont ulicy Zakładowej odpowiedzialne było Przedsiębiorstwo Robót Drogowych ze Stalowej Woli. Koszt inwestycji to 647 tysięcy złotych.